Dojechaliśmy do pętli Corrida. Idziemy na Pico Grande dzisiaj. Pogoda bezchmurne niebo. Z Funchal. Ile jechaliśmy? Z pięćdziesiąt minut. Coś koło tego. Fajne tutaj mają takie ala strachy na wróble. Tu jest żywy osiołek. O, i tu jest kolejny strach, tam jest kolejny strach. A my idziemy do góry. Zmienił się asfalt na kostkę. Otoczenie też się trochę zmienia, bo wychodzimy chyba powoli z górnej granicy lasu. Ptaszki sobie śpiewają, strumyk sobie płynie.
Jest przyjemnie.
Ładnie pachnie, jest przyjemnie. A czy tam jest nasz Pico Grande? Tam u góry? Trzeba sprawdzić na mapce. Tam jest punkt widokowy. Idziemy? I mamy punkcik widokowy. Ładny. Trzeba przyznać. Tam w oddali na południu ocean.
O tam.
Na wschodzie ładne pasmo górskie. Na północy również. I zmierzamy właśnie w kierunku północnym.
A tam w dole?
Tam na dół schodzimy dzisiaj. Idziemy właśnie tędy. I tam do tego Frajasa schodzimy. No i zmierzamy. P R dwanaście, a później odbijemy sobie na inny. I tu zbliżamy się na taką przełęcz. Schodzimy aktualnie trochę w dół, a potem już myślę, powinniśmy iść cały czas pod górkę. Czy jest ocean na północy? Tak. To na południu.
Doszliśmy do rozgałęzienia, słabo oznaczone, bo tak by się szło i szło stąd i by można było iść prosto, a tu nagle ścieżka prowadzi w bok i tam jest Freias napisane. Idziemy. Das Freias, a tu Pico Grande. No nie jest, ale na mapie jest. No idziemy na Pico Grande. Już bliziutko. Obejść to jeszcze tak naokoło. I jesteśmy u góry. Jeszcze troszkę. Jest. Daliśmy radę. I ostatnie metry przed Pico Grande. Zaraz tam będziemy.
Emilku, pokaż, gdzie jesteśmy na mapie.
Tu. tysiąc sześćset pięćdziesiąt cztery metry.
Okej. No.
Szliśmy z tu, z Koridy, tędy i schodzimy teraz do Frajasów.
Do Frajasów schodzimy. Ile nam zajmie?
Frajerów. Nie wiem.
Z dwie godzinki.
Może szybciej.
A tam jest miejscowość. Jak ona się nazywa, Emil? Poprawnie?
Curral da Fraiari. Frajari.
Emil? Pomachaj.